Pierwsze dziesięć puli. A. <laughs> Spoko. Nie pokazuje mi, że pulowałem. Lubię to. I like it. Dobra, lecimy dalej. P T dwadzieścia. <clears throat> Kurwa syf trochę. Dobra, ale no może, może jeszcze dropnie jakaś early. pięćdziesiąt pięćdziesiąt jeszcze przede mną.
これはこれはごひいき様。
Najgorzej.
今日は何がご入り用で？
Fajnie. Coś jeszcze? Na A? No dobra. Na A to na A. Dobra. trzydzieści P T. Lecimy. Let's go. A. Nie może jakieś early polecieć jedno w życiu pierwsze. Może być i ostatnie.
過疎研究員所属。
O.
略史よ。
Fajnie. Good. Dobra, ale można chyba dokupić kulki. Ile mogę? Mogę sześć? Robię to. Ciemno, nawet się nie zastanawiam. Lecimy dalej. Było trzydzieści, czterdzieści P T. Teraz będzie. Błagam, jakieś... No kurwa, no early no nie chcę dropnąć, no. No przecież kurwa będzie jebało ta gra w dupę. No nie, nie, nie dropnie, nie dropnie.
過疎研究員所属。略史。
Mogłaby przynajmniej tego dropnąć, Sanhua. No nie Beiji. Łachży. Dobra, ostatnie chyba. Stać mnie? Powinno mnie stać na jeszcze jedno. Super! Mniej broń kupujemy. Taka, bo lubię. Było cztery, pięćdziesiąt P T. pięćdziesiąt. Dobra, dobra, dobra. O! To chciałem. To chciałem. To będzie broń właśnie na szorkę. Bo, bo nie miałem żadnej normalnej. A nie będę losować po jej broń specjalną, bo stracę dużo astrytu. dwanaście tysięcy pięćset nawet da się stracić. Chyba. Bodajże. Zostawmy tak jak jest. sześćdziesiąt P T. Dawaj, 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 dawaj. Dobra, stan techniczny ta gra mnie jebie w dupę.
過疎研究員所属。
Trzecia Beiji.
No mogłoby to Sanhua przynajmniej dropnąć, albo przynajmniej jakiś jeszcze kolejny five tego, przepraszam, four star. O, siedemdziesiąt P T. Dobra! O, o. E, było sześćdziesiąt... To jest teraz sześćdziesiąt jeden, sześćdziesiąt dwa, sześćdziesiąt trzy, sześćdziesiąt cztery, sześćdziesiąt pięć, sześćdziesiąt sześć. O! O! O, kurwa, mamy to! Shork! O, bogini zstąpiła, pięćdziesiąt pięćdziesiąt wygrana.
真を感じる。
O. Chwila. Trzeba zrobić inaczej trochę. Tak, trzeba jeszcze, jeszcze chwilkę, jeszcze chwilkę. Jeszcze chwileczkę, jeszcze tyci, tyci, jeszcze chwileczkę. O. Dobra. Shorekeeper. Raz już nie liczyłem. Raz, dwa, trzy, trzy.
あなたがそう望むのなら。
Fifty fifty wygrane! Fifty fifty wygrane! Mam P T równe trzy. Kurwa, super, mam trzy P T. fifty fifty do wygrania. Lecimy. Pierwsze dziesięć, pierwsze dziesięć. Dobra, syf. Jeszcze kurwa. Dobra. Tylko ta... Ona się w ogóle nazywała? Taoki. Ciel. No. Dalej, dalej, skip, skip. Mm. dwadzieścia trzy P T. dwadzieścia trzy P T, lecimy dalej. dwadzieścia trzy P T. Oh.
Na chuj ty to kurwa puszujesz, no!
トレーニングでも健康管理でも大 歓迎さ。
Ty kurwa retardzie pierdolony!
俺が手伝おう。
Dobra, sorki, na chwilę cię wymutuję. Siebie, wait. Bo na chwilę się po prostu wymutowałem. O! A, go, go miałem.
トレーニングでも健康管理でも大歓迎さ。俺が手伝おう。
Okej. Chwila, wait, mogę wejść do ciebie na świat?
過疎研究員所属、逆襲。
Trzy?
この出会いの意味を見せてもらいましょう。
What? Wait, what? O! Lecimy dalej, lecimy dalej. Mamy, mamy swoją Phoebe, mamy szczęście Phoebe. No prawie! Prawie, prawie jeszcze. czterdzieści trzy P T, czterdzieści trzy P T, pięćdziesiąt pięćdziesiąt do wygrania.
トレーニングでも健康管理でも大歓迎さ。
Daję, właśnie daję.
俺 が手伝おう。
Trzeci raz już dzisiaj wypada. <laughs> Było czterdzieści trzy. pięćdziesiąt trzy. pięćdziesiąt trzy P T, pięćdziesiąt trzy, pięćdziesiąt trzy. <laughs> A ty przypadkiem nie zabrałaś mojego szczęścia po prostu? Jak przyszłaś do mnie?
もう大丈夫。 <laughs> この光であなたを守って。
Bo tak się, bo tak się czuję, wiesz? sześćdziesiąt trzy P T. sześćdziesiąt trzy P T. Let's go. To jest kurwa śmieszne. To jest śmieszne. To jest śmieszne, to jest śmieszne, to jest kurwa śmieszne.
もう大丈夫。 <laughs> この光であなたを守ってあげる。
To jest kurwa śmieszne. <laughs> O. Uff, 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 uff. siedemdziesiąt trzy P T, siedemdziesiąt trzy P T, pięćdziesiąt pięćdziesiąt. Let's go, let's go, let's go, let's go. Eee, było sześć, teraz tak, siedemdziesiąt cztery, nie, sorry, sześćdziesiąt cztery, sześćdziesiąt cztery, sześćdziesiąt cztery, sześćdziesiąt pięć,
いつものおしゃべりタイムね。
uuu, o, o, sześćdziesiąt sześć, sześćdziesiąt siedem, sześćdziesiąt osiem, sześćdziesiąt osiem, sześćdziesiąt osiem,
今回のお悩みは？あ、
pięćdziesiąt pięćdziesiąt, drugie wygrane, pod rząd, pięćdziesiąt pięćdziesiąt, mami, mamusia, o, moja mami, <laughs>
さてと、仕事を始め
o.
Mam sześćdziesiąt osiem. Fun fact, fun fact. Bodajże sześćdziesiąt osiem, przy sześćdziesięciu ośmiu wypadła Shorekeeper. Sorry, sześćdziesiąt siedem chyba to było akurat, Shorka wypadała. Szczęście dane, szczęście dane, biorę ara, tego Aramara. Od dzisiaj jesteś u mnie na każdym openingu. Na każdym polowaniu jesteś, jesteś u mnie na świecie. Jakby przygotuj się, co nie? Przygotuj się. O! <laughs> Double, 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 double. Raz, dwa, trzy, cztery. Dobra i chuj. O! O!
私に仕事の依頼？
Piękna, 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 piękna. Broń. Lecimy po broń, lecimy po broń. dziesięć. Było P T na zero, więc tutaj nie liczę nawet na jakieś early, bo niskie P T. Zero w końcu.
これはこれはごひいき様。今日は何がご入り用で？
Ach. Czemu kurwa nie, nie możesz dropnąć Sanhua, a nie jakieś kurwa Alto? Pytanie. Ta Sanhua byłaby co sto, sto razy lepsza, naprawdę. Tak, bo nią przynajmniej wykorzystam, a go nie. dwadzieścia pięć P T. Sorry, dwadzieścia P T, co ja pierdolę, dwadzieścia pięć. Spoko. Dobra, gówno. Co to jest za broń w ogóle? A, to jest to, co ja mam na Sanhua. Dobrze, dobrze, że jesteś, dobrze, że jesteś. Lecimy to. trzydzieści P T. trzydzieści P T. Aramara. Nie chcesz może... Tak... Nie wiem. Zostać tutaj na zawsze? Proszę. trzydzieści P T. Early broń. Jakby... Uwielbiam cię. Jakby... Proszę, błagam. Naprawdę, bo...
これはこれはごひいき様。今日は何がご入り 用で？
Nazwałbym go pewnym C-wordem, ale nie mogę, niestety. O. <laughs> O. O. Kurwa, Aramara. Uwielbiam cię, naprawdę, i twoje, twoje laki, uwielbiam twoje, twoje, ciebie i twoje szczęście, naprawdę. W ogóle ta broń jest tak kurwa piękna. Naprawdę już chuj w te dobre, ale...
To. trzydzieści P T. pięć P T Phoebe. Let's go. dziesięć, piętnaście P T. P T, P T, nie Phoebe. Czy Phoebe ja chcę, ale piętnaście P T. O, dobra. Dobra, to możemy skipnąć. O, nowo. O, i lubi się jeszcze. Ty, dobre, dobre, dobra. dwadzieścia pięć P T. dwadzieścia pięć P T. Jeszcze trochę, jeszcze trochę. Tam też wy, wy, dopiero przy siedemdziesięciu. Kolejny low. Grow, please, no low.
トレーニングでも健康管理でも 大歓迎さ。
No jest, jest teraz po tym, jest dwadzieścia pięć P T będzie.
俺 が手伝おう。
I pięćdziesiąt pięćdziesiąt, co nie? dwadzieścia pięć i pięćdziesiąt pięćdziesiąt. Dobra, dobra, dobra. Dobra, dobra, lecimy. Szczęście, biorę, biorę szczęście Aramary trzydzieści pięć i wkładam to teraz Phoebe. O, o, o. Ja pierdolę po prostu. Raz. Dobra, nie licz tego nawet. Phoebe!
こんな依頼、
Nie mogło być tak pięknie.
俺一人で十分だ。
Nie mogło być tak pięknie. Nie mogło być tak pięknie. Nie mogło być tak pięknie. Przyszedł Menel. Tak zwany jeszcze żul. Nie mogło być tak pięknie. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć. Wiesz co? Chyba całe szczęście zostało zużyte na tego, na Zani, wiesz? Ale imo stać mnie. Czyli P T? Powiedziałem, ale chyba pięć mi się mówi. Chyba pięć, sądzi, chyba jakoś pięć było. Ile było P T? sześć? pięć P T i za szóstym wypadła Phoebe? zero przecinek osiem procent. zero przecinek osiem procent. zero przecinek osiem procent. Ja jestem kurwa tak w niebo wzięty.
Tyle astrytu zachowałem dzięki Amarze dzisiaj. Dobra, trochę dużo poszło, nie powiem. Wydałem troszeczkę astrytu na, na tą Zani. A to jest tak, dwadzieścia chyba ponad kulek miałem. Nie wiem ile, dwadzieścia pięć? Czy dwadzieścia? Ponad dwadzieścia kulek na pewno miałem na Zani. Czy może dwadzieścia równo? Nie wiem, nie wiem, ale miałem dwadzieścia kulek na Zani. Miałem dwadzieścia pięć na broń, z czego trzydzieści zużyłem. Więc jakby zużyłem tylko mało astrytu bardzo, bardzo mało astrytu zużyłem, więc tylko Zani najwięcej kosztowała, no i teraz teraz zmarnowałem yy, trzy na cztery rola. trzy role i dwie postacie dropnęły. I to dwie na low. Jedna na trzydzieści P T, a druga na sześć P T. Raz. Dwa, dobra, to będzie dziewięć. Trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć. Broń, broń. Broń dla Phoebe, broń dla Phoebe chcę. Poczekaj, poczekaj, poczekaj. Pomódlmy się. Szybko. Do, do mami Zani, do córci Phoebe, do bogini Shorekeeper. Dziękuję. Dobra, pomodliłem się, pomodliłem się. I teraz tak. Czwarte early. No nie aż takie early, ale dobra, dobra, lecę, lecę, lecę. Dobra, to mogę chyba skipnąć, bo tutaj co? Broń tylko, z gauntlet. W ogóle jakie było P T na broń? Yy, pięć, dziesięć, dwanaście P T jest. Jest dwanaście P T. dwadzieścia dwa P T. Za pięknie by było, no za pięknie, ale... Dobra, dwadzieścia dwa P T. I tak czy siak jest zajebiście, bo mam dalej chyba ponad trzydzieści, czy około trzydzieści tysięcy austrytu. Więc jestem dalej zajebiście, bardzo zajebiście. Niesamowicie jest, kurwa, jest dojebanie po prostu, jest cudownie, jest pięknie, jest... O! No, nie wiem ile jest P T, jest albo trzydzieści dwa, albo dwadzieścia dwa P T na broń. Lecimy dalej. Lecimy dalej, lecimy dalej. Syf. Syf, syf, syf. Dobra, skip. trzydzieści dwa P T. Lecimy dalej. trzydzieści dwa P T równe czterdzieści dwa. Dobra, nie. Na A, na A. O, skip. A, gówno broń nawet dropnęła. pięćdziesiąt dwa, no proszę, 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 proszę. Aaaa, mój Astrid, mój Astrid, moje kurwa dużo Astrydy moje. To jest Carlotta jednak, co nie? Carlotta to w ogóle, ona, ona może solo praktycznie grać.
おお。
Bra.
しし、泥棒ごときに捕まるとでも思った？
Bra. Dobra, chuj. Trudno. Nie no. Jest double Phebe. I teraz, teraz tak. Ile ja mam pity? Chodź do mnie, chodź. Broń Phebe, chodź. Eee... Tu mam... Poczekaj. No mi się to nie zdecydowała. Poczekaj, wiesz co, ja pojedynczo robię, bo ja nie wiem, ile ja mam pity. A mogę mieć już siedemdziesiąt dwa nawet. Pierdolę. Pierdolę. Ja pierdolę. Ach, trzeba było po prostu zalosować pojedynczo.